Pamiętam jeden z wywiadów, w którym pan mówił, że jest pan gotów nawet podpisać traktat z kanibalami, żeby dostać się do Sejmu.
Nie, nie.
To nie było tak?
Nie, nie. Powiedziałem, że gotów jestem podpisać traktat z kanibalami, byle Polska miała zapewnione yy, stosunki. Także absolutnie nie, nie, nie,
To chodzi mi o traktat z Kukizem. Może byście w końcu razem się dogadali.
Proszę pana, no ja się bardzo chętnie dogadam z panem Kukizem, tylko to jest artysta i z nim się nie bardzo daje dogadać. No, proszę pana, umawiamy się niecały rok temu. Tak, że my tam yy, zrobimy wspólną akcję, prawda, i tego. Tak. Pan Kukiz na to, pan Kukiz na to, oczywiście, tylko musimy zrobić badania, co się opłaca. Bardzo rozsądnie. Rozsądnie. No dobrze, ale pan Kukiz powiedział, że przedtem chce zrobić badania. Okej. To musimy uzgodnić wspólne pytania. Wy zrobicie w swoim instytucie, my w swoim. No to dobrze, mamy tydzień na ustalenie wspólnego pytania. Minął tydzień, pan Kukiz nie odpowiada na telefony. Wysyłam mu es em es a z propozycją pytania, z napisem, że jeżeli nie odpowie do końca tygodnia, to uważam to za uzgodnione. Pan Kukiz nie odpowiada, natomiast ja już te pytanie chciałem dać to sondażowni, a ja tu się dowiaduję, że na spotkaniu w Otwocku pan Kukiz oświadczył, w Otwocku u mnie, oświadczył, że ich nie stać na zamówienie badań yy, sondażowych nigdzie. A następnego dnia pan Kukiz na spotkaniu oświadczył, że, że, że żadnej koalicji z nami nie będzie, przy czym nie odezwał się do mnie. Nie, nie wysłał es em es a, maila, nic. No jak można z takim człowiekiem, człowiekiem zawrzeć jakieś porozumienie? No, no jak? No, ja bardzo chętnie, no.
Już był taki cyrk kiedyś z Kaczyńskim i Tuskiem.
Co?
Kiedyś jak był Tusk i Kaczyński, jeden był prezydentem, drugi premierem, to już był taki cyrk, kiedy dwoje nie mogli się dogadać.
Ja, proszę pana, ja panu powiem jeszcze śmieszniej. Jak były wybory w dziewięćdziesiątym trzecim roku, startowało, wtedy nie nazywał się PiS, tylko Porozumienie Centrum i nie P O, tylko K L D się nazywało, a myśmy się nazywali U P R, bo to partie, partie zmieniły nazwy wtedy. No, ten czas. I ja wtedy zaproponowałem Jarkowi, żeby zawrzeć porozumienie we, we, we trzech. On powiedział, z wami możemy, ale z tymi złodziejami z P L D nie. Tusk mi mówi, z wami możemy, ale z tymi oszołomami to nie. W wyniku czego wszystkie trzy partie poszły osobno, wszystkie dostały po cztery procent i wszystkie wleciały z Sejmu. No nie ma siły, no. Na niektórych ludzi nie ma siły.
Są inni ludzie jeszcze w Kukizie, można mieć wpływy przez nich, może do pana Kukiza się dostać jakoś tam, jeśli on taki.
Ale ja się nie muszę do, do nie, ja się nie muszę do niego dostawać, ja mam do niego telefon, prawda, mail i mogę z nim rozmawiać, ale co mi z tego przychodzi, jak on na, na drugi dzień mówi co innego. No.
Ale w niektórych miastach robicie wspólne.
Ależ tak, nasze organizacje w różnych miastach na poziomie się dogadują wszędzie praktycznie. Wszędzie.
Od takiego poziomu, no właśnie.
No tak, tak, oczywiście, no oczywiście, no jak najbardziej.
Mamy dość tych socjalistów, no ludzie.
No tak, no ale...
Okradają nas za każdym...
No tak, ale, ale Kukiz ma połowę u, u siebie, ale Kukiz ma w ruchu też, też połowę socjalistów, jak pan o tym nie zapomina.
To nas młodych będzie okradają, nas młodych. Tak, no są socjaliści, wiadomo.
No są, no właśnie, no są.
Nie, nie wszystkich się wyzbędzie.
To jest, to jest ten problem.